Nigdy w życiu nam się to nie przydarzyło, żebyśmy dali komuś walkowera.
Ponieważ lata lecą, a drużyna nam się wykrusza.
Ewidentna wina trenera, źle nas poustawiał, słaby trener do wymiany.
My zgodnie z planem planujemy wszystko wygrać.
Ta informacja zaskoczyła nas wszystkich. Mowa o C-składzie i o meczu o utrzymanie w Superlidze z Zalesiem D N A. Co masz nam, Dawid, do powiedzenia?
To, że utrzymujemy się, to wiedziałem tydzień temu, natomiast myślałem, że drużyna przeciwna Zalesie D N A przyjdzie. Ja powiem wam tak, tyle meczy zagraliśmy zaciętych z Zalesiem, zdarzyło się nam wysoko przegrać, zdarzyło się nam wygrać. Kiedyś jeszcze, kiedy organizatorem był kto inny, graliśmy finał tej ligi przeciwko sobie. Nie spodziewałem się takiego braku honoru ze strony drużyny Zalesia, tym bardziej, że tydzień temu było jakieś odgrażanie się o fizycznej grze. osiemnaście lat istnieje C-Skład. Nigdy w życiu nam się to nie przydarzyło, żebyśmy dali komuś walkowera. Gdybym miał wziąć czterech żuli po drodze, to bym dał im po pięć dych, przebrał ich w jakieś lejbiki i zagralibyśmy tutaj dzisiaj. To jest dla nas policzek, tym bardziej, że mogliście dać znać wczoraj, to byśmy wzięli Basketball Clinic i zagrali mecz towarzyski, jakoś by to wyglądało. No i tyle w zasadzie, bo już nie chcę grzebać głębiej w tym mrowisku. A z okazji korzystając, to teraz już naprawdę kończy się sezon, już jestem teraz dobrze poinformowany, <laughs> wiem, że to był ostatni mecz. Jeszcze raz chciałem podziękować moim chłopakom. Dziękuję starym, że wytrzymują to wszystko, bo nie jest łatwo, jak się tyle przegrywa. Dziękuję młodym, że też weszli do trudnej drużyny, nie poddają się. Przynajmniej, przynajmniej dwie osoby się tutaj bardzo rozwinęły w ciągu tego sezonu. Paweł, który niestety przez kontuzję barku większość meczy przesiedział. Myślę, że też jest nadzieją ogromną na przyszły sezon, także myślę, że fajnie, że utrzymaliśmy się w tej Superlidze. Nawet jeżeli w przyszłym roku dalej będą nam lać skórę, to, to progres w końcówce sezonu był widoczny. Wierzę w to, że w drugiej edycji ten progres też będzie widoczny i że będziemy się tutaj dobrze bawić przede wszystkim, tak jak w ostatnich meczach. Dzięki serdeczne.
A z nami Oldballsi, którzy, jak to mówią, lepiej wygrać trzecie miejsce niż przegrać pierwsze. Gratulacje, zdobywacie w pierwszej lidze trzecie miejsce, w pełni zasłużone. Jak smakuje właśnie pierwsza taka zdobycz w trzeciej edycji Master League?
No super, przed sezonem byśmy brali to w ciemno, tak? Skład nam się z meczu na mecz coraz bardziej sypał. No dzisiaj graliśmy z drużyną, która była faworytem i wszystko wygrywała w rundzie zasadniczej, także dla nas jakby niespodzianka, aczkolwiek mogli ten mecz bardzo z nami w ostatnią kwartę wygrać. Szkoda, że nie było u niego, nikogo u nich na ławce, bo jak nas grało czterech w ataku, według mnie powinni trochę inaczej grać, a nie defensywnie stać w strefie, tak? Ale już nie będę więcej podpowiadał, bo na przyszłość może być jeszcze to samo.
Jakie plany po sezonie? Zbliża się okres świąteczny, przygotowania, będziecie coś trenować? Planujecie uderzać w czwartą edycję Master League?
Znaczy tak, na pewno teraz y, mamy czas na regenerację, kontuzję, bo to dzisiaj jedne kontuzje widać, drugich nie widać, ale duża część drużyny, powiedzmy połowa ma jakieś problemy zdrowotne, czyli przerwa nam się przyda.
My celujemy znowu, jeżeli będziemy grać, bo my to nazywaliśmy już Last Dance, ponieważ lata lecą, a drużyna nam się wykrusza. Ale jak zdrowie pozwoli, to grać jedną edycję, tak? Czyli tylko tą zimową. Nie wydaje mi się, że w wiosnę. Oczywiście nie wykluczam, bo może się okaże, że jest paru młodych chłopaków i my się gdzieś z nimi połączymy, tak? Ale ten stary, nasz stary skład, e, wiemy, że my już nie damy rady dwóch sezonów, <laughs> tak?
A z nami Filip, brat Macieja, który niestety dzisiaj był nieobecny. E, przegrywacie walkę o trzecie miejsce, a całą rundę zasadniczą bez żadnej przegranej. Dzisiaj wam niestety kiepsko poszło.
Cześć. No, tak jak mówisz, dzisiaj głównym problemem były kontuzje, bo po ostatnim meczu z Trapynami oni nas tam trochę poturbowali. Ja też dzisiaj z kontuzją mogłem zagrać tylko jedną kwartę. Nie było Maćka, nie było Ślepego, nie było Mateusza, czyli nie mieliśmy w ogóle wysokich. Graliśmy tylko niskimi zawodnikami, no i pod koszem tego brakowało. A Old Balsi też y, mało ich było, no ale te półdystanse im dobrze wychodziły, trafiali, no i wygrali.
Za parę dni już święta, e, pominięcie w drafcie, jakie plany? E, czy będziecie się teraz regenerować i szykować do następnej czwartej edycji Master League, czy zupełnie coś innego wam chodzi po głowach?
Jasne, tak jak mówię, kontuzja, jesteśmy poturbowani, także dobrze się trafia ta przerwa, będziemy mogli się zregenerować. Puścimy chwilę na pewno treningi, te święta sobie spędzimy, spędzimy na spokojnie. No i myślę, że w przyszłym roku wracamy do treningów. Będziemy chcieli wystartować w lidze, żeby tym razem wygrać. No a jeśli chodzi o drużynę, no to myślę, że jakiś, jakiś opłatek zorganizujemy, coś poświętujemy, no bo jest co, bo jednak cały sezon zasadniczy bez, bez porażki, także, także jest, jest git.
A z nami kultowa postać Trapin Space Riders, czyli Alien. Nikt was nie wierzył, jesteście czarnym koniem rozgrywek Master League trzy, jeśli chodzi o drugą dywizję, czyli pierwszą ligę. Wygrywacie w finale z Retrodzikami. Jakie to uczucie, Alienie?
Myślę, że dobrze sobie poradzili presję, jaka na nich została wywarta. Od początku nie szło im najlepiej, trzy mecze przegrali, później się odbudowali. Dołączył do nas trener Diego, dziękujemy mu bardzo. Wygraliśmy dzięki niemu cztery mecze i teraz finały. Dziękujemy mu bardzo. Drużyna tak samo bardzo się zmobilizowała. Chcemy grać dalej. Druga edycja, teraz już czwarta, dla nas druga. Myślę, że będzie wygrana.
Dzisiejszy wygrany finał to zaszczyt zagrania w Superlidze, jeśli chodzi o czwartą edycję Master League. Co planujecie na przyszły rok? Czy będą to zmiany kadrowe? Czy zmienicie zupełnie styl grania? Co, co szykujecie na tą przyszłą edycję?
Nic nie będziemy zmieniać, bo to, co wygraliśmy, zadziałało. Ale kadrę może powiększymy.
Za niedługo przerwa świąteczna. Jak planujecie ją wykorzystać, jeżeli chodzi o ten taki urlop między edycjami naszej ligi?
Myślimy, żeby wypocząć. No i od razu później zabieramy się za treningi, żeby dalej wygrywać kolejne edycje, kolejne mecze i kolejne finały.
I jedno z topowych pytań, jeżeli dzisiaj będzie o zwycięzców, na co przeznaczycie nagrodę?
Wiemy, jeszcze się rozdzielimy, zobaczymy.
I ostatnie zdanie należy do Was. Co chcecie powiedzieć swoim kibicom, osobom, które Was wspierały, tytułowemu sponsorowi?
Dziękujemy kibicom za wsparcie we wszystkich meczach oraz sponsorowi Trapyn. Wpadajcie, ciuszki, spodenki, kurtki, wszystko. Zapraszamy.
G-Projekt Retro Dziki, w finale musiał ktoś przegrać, chociaż większa część meczu to szliście łeb w łeb, minimalnie szala zwycięstwa się przechylała, ale już tak od połowy trzeciej kwarty i w ostatniej zaczęli was nadganiać trójkami i, i waszą nieskutecznością. Co się wydarzyło w waszych morałach, czy zupełnie coś innego zaważyło o końcowym wyniku?
Na początku gratulacje dla naszych przeciwników, no zasłużyli na to zwycięstwo. Nam jakby odeszła trochę para w końcówce tego meczu, a do głowy przyszła właśnie ona, zagotowaliśmy się trochę. No mieliśmy grać trochę spokojniej, no ale no nie wyszło niestety, no i przegraliśmy ten mecz, ale no, tak czasami bywa, no finał przynajmniej był dobrym widowiskiem.
Dokładnie, z wszystkich meczów pierwszej ligi zwłaszcza, ten mecz był najbardziej widowiskowy, bo wymiany akcji były fantastyczne, zarówno po waszej stronie, jak i po zwycięskim Space Riders. Mecz na pewno warto obejrzeć sobie później i przeanalizować, jest naprawdę co obejrzeć. Gratulujemy wam, bo to był najlepszy chyba wasz mecz tej edycji. Teraz przerwa świąteczna, jak planujecie ją wykorzystać?
No wiadomo, chcemy wrócić silniejsi po tej przerwie, ta porażka myślę, że nas wiele nauczy i dużo z niej wyciągniemy. Przetrenujemy ten okres bardzo dobrze, żeby w następnym sezonie no, stać się mocniejszym i walczyć dalej o na przykład rewanż z naszymi przeciwnikami dzisiejszymi. Także no, myślę, że głowy do góry i po prostu musimy walczyć o swoje i teraz trenować ciężko, a udowodnimy swoją wartość w następnym sezonie.
I tytułem zakończenia, co chcielibyście powiedzieć swoim kibicom i wszystkim drużynom, z którymi mieliście okazję walczyć?
Dla przeciwnych drużyn to dziękujemy bardzo za cenne doświadczenie. Na pewno z tych meczy sporo wyniesiemy, z dwóch porażek, które ponieśliśmy w tym sezonie oraz ze wszystkich zwycięstw. A co do kibiców, no to dziękujemy za wsparcie w całym sezonie. No, spora grupa się zebrała na naszym fanpage'u, na Facebooku, na Instagramie, więc dziękujemy za wsparcie w tym sezonie i no, mamy nadzieję, że zostaniecie z nami na następną edycję.
A z nami Łukasz, trzecie miejsce, jeżeli chodzi o rozgrywki Superligi, czyli najwyższej dywizji Master League, edycja trzecia. Gratulacje. No dzisiaj mieliście za przeciwnika Thunderboltsów, no mieszane były te wyniki w trakcie meczu, a później już odpłynęliście im totalnie, chyba im morale totalnie spadły. Jak to u was wyglądało?
Przede wszystkim chciałbym pogratulować przeciwnikom. Dobry mecz zagrali, szkoda, że nie do samego końca, ale tam tak samo jakaś kontuzja się przydarzyła. Ale postawili ciężkie warunki. My żeśmy, jak to zwykle żarłacze, w mecz wchodzimy różnie, zazwyczaj słabo. Tak samo było w tym meczu.
No ale z każdą minutą meczu coraz bardziej obrona zaczęła działać, zaczęło wpadać do kosza. No i wynik się zrobił bezpieczny, więc już końcówka na luzie pełnym. No jest trzecie miejsce, troszkę niedosyt. Liczyliśmy na, w tym roku na finał. No ale mamy cele na przyszły sezon, także w przyszłym sezonie postaramy się do finału dojść.
Czy to jest oficjalne wasze stanowisko, że pojawiacie się w czwartej edycji w Superlidze i będziecie się tłuc, pożerać, jak wy to macie w zwyczaju, inne drużyny, żeby ten finał jednak zdobyć?
Myślę, że raczej na pewno się zgłosimy. E, cele, no nic poza finałem nas już teraz nie będzie satysfakcjonować, skoro zajęliśmy trzecie miejsce. Mam nadzieję, że wrócimy do pełnego składu, wróci Grzesiek, może Sebastian będzie częściej na meczach, Miłosz. Więc jak będziemy mieli pełen skład, pełną ławkę, no to możemy walczyć z każdym. Tak jak mówiłem, e, trzeba wychodzić do meczy z nastawieniem, że się wygra z każdym, bo inaczej to nie ma sensu. No i żarłacze będą walczyć.
Czy chcesz coś wspomnieć na koniec? Tutaj Tomek Majcher coś zasugerował. Czy jednak ucinamy temat i żyjemy teraz przerwą świąteczną?
Jeśli chodzi o pracę sędziów, ja tam nie wiem, wiadomo, każdy, to są emocje. Ogólnie dwójka sędziowska była moim zdaniem mega dobra. Wiadomo, każdemu się zdarzają błędy, graczom, sędziom. To nie jest tak, że są wszyscy nieomylni. Wiadomo, że z ławki ja często krzyczę, czy, czy, czy jakieś tam emocje, ale mówię, no jak ja żyję meczem, tak? Przez to, że nie mogę grać, to staram się jakoś chociaż tymi emocjami pomóc drużynie, chociaż bardzo często chciałbym wbiec na boisko i pomóc, że tak powiem, fizycznie. Ta, zapomniałem najważniejszego. Pochwały dla wszystkich chłopaków za cały sezon, za walkę, zaangażowanie, wylany pot. No, za wszystko, co oddali od, od siebie dla żarłaczy i za to, jaki wynik żeśmy osiągnęli. Myślę, że no, mega, mega wszyscy powinni być zadowoleni po sezonie. No i co, przerwa i jedziemy dalej, gramy.
A z nami Kamil z Thunderboltsów, witamy Cię. Niestety w tej roli słabszej, czyli przegrywacie mecz o trzecie miejsce z chłopakami z Żarłaczy. Co tu dużo powiedzieć, były szanse, bo fajnie się docieraliście, wymienialiście się wynikiem yy, przez pierwszą połowę przynajmniej, ale już w trzeciej, czwartej Żarłacze już mieli jedną taką serię, że wy nic nie robiliście kompletnie. Z czego to wynikało?
Ewidentna wina trenera, źle nas ustawiał, słaby trener do wymiany. Za rok weźmiemy sobie innego. A tak szczerze, no to chłopaki fajnie zagrali, a u nas Marcin kontuzję złapał, bez Marcina tak naprawdę nie istniejemy.
Jakbyś podsumował ten sezon, zarówno rundę zasadniczą, jak i fazę playoffów, czy na plus, czy bardziej na minus?
Mieliśmy wzloty i upadki. Raczej chyba można zaliczyć na nieudany sezon. Nie mamy takiej ciągłości. Dwa, trzy mecze wyjdą, później mamy cztery takie naprawdę złe mecze. Po prostu gramy jak gramy.
Na koniec zostawię wam ostatnie zdanie. Czy chcecie coś powiedzieć od siebie, zarówno do ligi, jak i do swoich niekibiców i kibiców <laughs> przeciwnych drużyn, jak to ślepy ma w zwyczaju <laughs> zawsze propsować?
No nasi jedyni kibice to dzieci z Ołka. Dorośnijcie, kiedyś z nami, z nami zagracie.
Nikt się nie spodziewał, a jednak W B R A V C dowozi trzecie zwycięstwo w trzeciej edycji Master League Superligi. Gratulacje. Mecz dzisiaj spokojniejszy, niestety pierwsza liga show ukradła wam, bo to był naprawdę mega specyficzny mecz.
Wasz to był tylko formalność z Last Shotsami, dużą przewagą wygrywacie. Czy coś wam dzisiaj sprawiło trudność, czy po prostu na zakończenie fajnie postawić kropkę nad i, jak wam się grało?
Ja myślę, że początek, początek meczu nam sprawił najwięcej, najwięcej problemów. To jest tak, że, że jak się wygrywa wszystko, wszystko w sezonie i właśnie tak jak mówisz, trzeba po-, postawić tą kropkę na D, to to jest najtrudniejsze, najtrudniejsze zadanie i ten, ten początek meczu przez pierwszą kwartę utrzymywał się strasznie niski wynik. Na nasze szczęście przeciwnicy też nie mogli wejść, wejść w mecz i było na styku w pierwszej kwarcie i na szczęście to myśmy się bardziej zmotywowali, myśmy się rozpędzili, już byliśmy do, do, do końca, ta przewaga rosła, byliśmy nie do, nie do zatrzymania. No, trzecie mistrzostwo cieszy. Gratuluję wszystkim zwycięzcom i tym, co wygrali tą niższą ligę, tym, co wygrali o trzecie miejsce. Mam nadzieję, że się zobaczymy w, w przyszłym, w przyszłym sezonie i my zgodnie z planem planujemy wszystko wygrać.
Dzisiaj również odbyły się właśnie mecze pierwszej ligi i kwalifikują się do rozgrywek, w których wy jesteście mistrzami, dwie drużyny. Jest to Trapin Space Riders oraz G-Projekt Retro Dziki. Jako obrońcy tytułu czekacie właśnie, żeby się z nimi zmierzyć po takiej dłuższej przerwie?
Oczywiście, że, <clears throat> że chcemy nowych, nowych zespołów. Jeżeli ktoś wygrał pierwszą ligę, liczymy na to, że będzie, będzie dalej to zmotywowany, szedł w, w górę tabeli tej super, super ligi. Nowe, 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 nowe drużyny, które, które awansowały, na pewno zasłużyły, zasłużyły na to i fajnie, że jest taka rotacja ligowa, że każdy, że każdy o coś walczy, jedni walczą o awans, jedni walczą przed spadkiem, będzie, będzie, będzie rotacja. My szykujemy formę, odpoczniemy sobie troszeczkę na, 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 na świętach, ale nie, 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 nie zatrzymujemy tych naszych gierek tygodniowych, będziemy szlifować formę już na nowy, nowy sezon.
Ostatnie kolana. Na szczęście w pełnym komplecie kończycie te rozgrywki trzeciej edycji Master League bez jakichś większych na szczęście kontuzji. Jak wam się grało w tej edycji? Jak przebiegał ten finał? Czy jesteście z niego zadowoleni?
To może na świeżo finał, no nie do końca tak to miało wyglądać. Wiadomo, to jest A V C, ale chyba już do połowy na tyle nas zjedli, że już y, oni nie musieli się na sto procent mobilizować, a nam troszkę chęci wewnętrznej do gry siadły. Myśleliśmy, że może będzie bliżej, że, że uda się bardziej ich ugryźć, żeby, żeby jednak poczuli, że ktoś tutaj w Rzeszowie może ich kiedyś pokonać. No niestety wynik oddał to samo, co wiadomo od kilku lat, że bardzo ciężko jest z nimi wygrać, tym bardziej jak się zmobilizują, bo byli zmobilizowani. Szymek wszedł na swój, kurczę, poziom rzucania wszystkiego, co się da i, i trafiania. Cała edycja, no, jest progres do zeszłego sezonu, mimo że wydaje mi się, że robienie tej ligi podzielonym na dwie grupy to, to spłaszczyło trochę te mecze i można powiedzieć, że ten bilans jest troszkę gorszy niż w zeszłym sezonie, ale na pewno sportowo na tyle, na ile mogliśmy, na ile zdrowie pozwoliło, to chyba, chyba był progres, lepiej się, lepiej się rozumiemy. I wiemy, że na pewno drużyna Żarłaczy mocno będzie nam deptać po piętach. No, Thunderboltsi mają swoje problemy. Teraz wejdzie nowa drużyna na, na kolejną edycję. No zobaczymy. Było trzecie miejsce, było drugie, no to żeby powalczyć o to pierwsze, choć wiemy, kto tam jest i lekko nie będzie.
Jest takie polskie znane przysłowie, do trzech razy sztuka, więc być może Las Szosi w czwartej edycji wreszcie sięgnął po to swoje wymarzone, wyczekane pierwsze miejsce. A tu wspomniałem, że będzie nowa drużyna w Superlidze. Jak wszyscy już może wiedzą, jeżeli oglądają uważnie ten wywiad, dwie drużyny awansują do Superligi, także poza Trapem Space Riders również G-Projekt Retro Dziki wracają do tych najwyższych rozgrywek. I tu czy nie możecie się doczekać ponownego zagrania z nimi?
Z Retrodzikami to na pewno będzie ciekawy, ciekawy mecz. Drużyny wchodzącej w ogóle nie znamy, znaczy może poszczególne osoby, które nam się tam uwidoczniły w tych meczach, które zagrały. Wiemy, że tam jest jedna osoba, która też jak potrafi wejść na, na rzucanie, to, to taki, taki troszkę mniejszy Szymon. No więc będzie na pewno ciekawie. Przede wszystkim musimy się oglądać na, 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 na siebie, na swoje zdrowie, na własną koncentrację i w miarę mądrą grę. Myślę, że, myślę, że pokazaliśmy, że na wiele nas stać. Brakuje tego małego kro-, kroczku, żeby, żeby dosięgnąć tej A V C, no ale, ale gonimy, gonimy. Niech wiedzą, że, że, że idziemy w dobrą stronę. Może ktoś dojdzie, może któraś kontuzja minie. Liczymy, że może Marcin kiedyś wróci. Pozdrawiamy go serdecznie. Jeszcze mamy w obozie paru zawodników, którzy też pracują nad swoimi kolanami, więc być może z szerszą ławką uda się bardziej powojować i podnieść tą poprzeczkę A V C wyżej.
I na zakończenie, tak świątecznie może zakończmy, czego chciałbyś życzyć zawodnikom oraz kibicom Master League i tak proszę spuentować takim ostatnim zdaniem zamykającym wywiady trzeciej edycji Master League.
Odpocznijcie chwilę od koszykówki, ale też znowu nie tak bardzo, żeby tam dzisiaj dwóch, trzech, pięciu, czterech kilogramów nie było. Troszkę jednak warto się czasem poruszać, zwłaszcza w naszym wieku każdy tydzień przerwy to potem jest miesiąc odrabiania. Tak więc odpoczywajcie, ale nie zapominajcie o, o ruchu jakimkolwiek. Dzięki.